Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak dodać konto Google do telefonu Xiaomi 15. Na początku przechodzimy do ustawień, a następnie zjeżdżamy w dół do zakładki Google. Tutaj wybieramy opcję Zaloguj się. Następnie potwierdzamy, że to my, odciskiem palca lub hasłem. I teraz możemy zalogować się do konta Google lub utworzyć nowe konto. Następnie możemy wybrać, czy to my będziemy korzystać z tego urządzenia, czy będzie to nasze dziecko. I przechodzimy dalej. Następnie zgadzamy się na dodanie tego konta Google do telefonu. I możemy sobie włączyć od razu kopię zapasową lub na razie nie włączać tej opcji. Możemy zawsze kopię zapasową włączyć w późniejszym etapie korzystania z telefonu. Nie musimy tego robić teraz, jeżeli nie chcemy. Możemy tutaj tak samo wybrać nie teraz. I tutaj znowu nas pyta o kopię zapasową, więc możemy sobie też odznaczyć lub zaznaczyć tę opcję. I tak samo mamy opcję do używania biometrii do weryfikacji zakupów, to znaczy, że przy robieniu zakupów w Google Playu, w sklepie Play, będziemy musieli potwierdzać odciskiem palca. A następnie przechodzimy dalej, klikając akceptuj. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!